Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. Pozwólcie, że dosłownie kilka słów powiem w związku z wnioskiem o odwołanie ministra obrony narodowej, który został dzisiaj sformułowany i przedstawiony. Przede wszystkim chciałbym serdecznie podziękować pani premier za jej wystąpienie, za wystąpienie w obronie państwa polskiego i polskiego wojska, za wystąpienie w obronie polskiego interesu narodowego, za wystąpienie w imieniu tego wszystkiego, co dla każdego Polaka, a zwłaszcza posła, zwłaszcza tego, kto został wybrany jako reprezentant narodu, powinno być najważniejsze: godności, honoru i bezpieczeństwa narodu polskiego. Bardzo, bardzo pani premier za to serdecznie dziękuję. W ramach tego przemówienia padły też słowa dotyczące mnie bezpośrednio, słowa niewątpliwie dalece przekraczające moje zasługi i to, co w życiu zrobiłem. Dziękuję pani premier za te słowa, ale mam świadomość, jak wielu ludzi w Polsce żyje dzisiaj, jak wielu ludzi nieznanych, wielu ludzi, którzy byli pogardzani, którzy byli spychani na margines, o których nikt nie chce pamiętać, nieporównanie bardziej zasługują na przypomnienie, pochwałę, godności i zaszczyty. Bardzo pani premier za to dziękuję, ale powtarzam, to są słowa, które należą się tym tysiącom bezimiennych ludzi przechodzących przez ścieżki zdrowia, tysiącom ludzi przechodzących przez internowania i więzienia, tysiącom, o których Platforma Obywatelska nie chciała nigdy pamiętać, wobec których się naigrywała, wobec których uprawiała politykę swojego lidera gazety, która nazwała Kiszczaka i Jaruzelskiego ludźmi honoru. Dzisiaj wy raz jeszcze przywołujecie te słowa i ten sposób działania. Rzeczywiście macie za co się wstydzić.
Wydaje się, że też dwa słowa należy się przywołać w związku z osobą, którą Platforma Obywatelska uznała za właściwe wysunąć, aby ją dzisiaj reprezentowała. I rzeczywiście wybraliście w tym celu szczególny moment. Można dyskutować, jak wielka jest waga szczytu NATO, który za 2 dni w Polsce, w Warszawie, w mieście nieustraszonym, w mieście, które zapłaciło hekatombą wymordowanych za to, byście wy mogli być tutaj w tej sali i za to, żeby świat mógł korzystać z wolności. I za 2 dni tutaj odbędzie się wydarzenie, które zagwarantuje Polsce i całemu zespołowi państw Europy Środkowo-Wschodniej bezpieczeństwo. Szczyt, za który zapłaciliśmy wieloma cierpieniami, latami dążeń i wysiłków niepodległościowych całego narodu. Do tego czasu Polska i owszem była w NATO, tyle że była bardziej jako rodzaj przywoływanego argumentu publicystycznego niż rzeczywistej obecności gwarantującej nam bezpieczeństwo. Bo przez lata Platforma Obywatelska zgadzała się na to, by nasza obecność była swoistym pozorem jedynie, by było państwo, które ma prawo weta wobec polskiego bezpieczeństwa. Tym państwem była Rosja, a wy aprobowaliście tę sytuację, w której zewnętrzne mocarstwo mogło zdecydować, czy u nas będą, czy nie będą wojska sojusznicze. To ulega zmianie. Od tego tygodnia, od szczytu NATO w Polsce i w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej będą mogły, jeżeli tego będziemy chcieli, stacjonować wojska sojusznicze zdolne do natychmiastowego bojowego działania. Nawet nigdy nie podnieśliście takiego postulatu, nie mówiąc o tym, że nie podjęliście żadnych działań w tej mierze. A dzisiaj Uznajecie za najbardziej właściwy moment, by atakować ministra obrony narodowej Prawa i Sprawiedliwości rządu Rzeczpospolitej, dlatego, bo ten rząd doprowadził do fundamentalnej zmiany sytuacji geopolitycznej Polski i zapewnia jej bezpieczeństwo. To jest prawdziwy powód waszego ataku. Można się zastanawiać, jakie są prawdziwe intencje tego ataku. Można się zastanawiać, czy u jego źródeł stoi wyłącznie fobia poszczególnych ludzi, czy u ich źródeł stoi zapiekłość człowieka, który kiedyś, dawno temu uchodził za odważnego antykomunistę, a dzisiaj powtarza najbardziej podłe słowa Urbana i Trybuny Ludu. Czy ta przemiana odpowiada waszym intencjom politycznym? Czy Platforma Obywatelska, która kiedyś uważała, że wywodzi się także z Solidarności, chce dzisiaj pokazać Polakom twarz Urbana? To jest wasza intencja? Ale w tej całej sprawie są także kwestie istotne. Są kwestie, które związane są ze stanem polskiej armii i o nich rzeczywiście warto poważnie rozmawiać. One leżą u źródeł decyzji, które podejmuję w Ministerstwie Obrony Narodowej i leżą u źródeł polityki bezpieczeństwa prowadzonej przez rząd pani premier Beaty Szydło, prowadzonej przez pana prezydenta Dudę, prowadzonej przez całą tą wielką koalicję patriotyczną skupioną wokół Prawa i Sprawiedliwości. Na czym polega istota rzeczy? Istota rzeczy polega na tym, że zwijaliście armię, likwidowaliście armię, uważaliście, że armia nie jest Polsce potrzebna, bo uważaliście, że przez następne 20 lat nie będzie wojny.
Opieraliście swój stosunek do armii polskiej na błędnej diagnozie, niezrozumieniu sytuacji geopolitycznej i zapatrzeniu w obce rady i obce złudzenia. To był powód tego, że armię Polski systematycznie likwidowaliście i zmniejszaliście. Blokowaliście możliwość awansu podoficerów. Postawiliście limity na możliwość awansu oficerów. Usuwaliście żołnierzy zawodowych, tych, którzy są fundamentem każdej armii, żołnierzy szeregowych, bo uważaliście, że doświadczeni żołnierze są niepotrzebni, a ze szkół i możliwości tworzenia rzeczywistych źródeł zapasów dla polskiego wojska usuwaliście tę najbardziej patriotyczną młodzież, która garnęła i garnie się do wojska i obrony ojczyzny. Dzisiaj zaś w sposób najbardziej obraźliwy, w sposób najbardziej podły obrażacie tych oficerów i żołnierzy, którzy zgłaszają się do piątego rodzaju sił zbrojnych, jakim są oddziały obrony terytorialnej kraju. Oddziały obrony terytorialnej kraju rodzaju sił zbrojnych, który jest we wszystkich armiach NATO. Tylko wy je zlikwidowaliście w Polsce. Tylko wy dzisiaj koncentrujecie swój atak na tej młodzieży, na tych oficerach, na tych żołnierzach, którzy widząc zagrożenie, jakie jest wokół Polski, stawiają się na apel do armii polskiej, chcąc służyć swoim wysiłkiem i swoją determinacją. Czy wam naprawdę nie wstyd? Ilość kłamstw, absurdów, przeinaczeń, jaka padła tutaj na tej sali, a przedtem na posiedzeniu Komisji Obrony Narodowej z ust waszych przedstawicieli, przekracza wszelkie wyobrażenia i nawet Trybuna Ludu by się nie powstydziła takiego zespołu absurdów. Ale przywołam tylko jedno kłamstwo.
które pokazuje, jak bardzo fałszywie chcecie przedstawiać się opinii publicznej. Oto rok temu ówczesny szef dyplomacji polskiej, pan poseł dzisiaj Schetyna, zobowiązał się wobec naszych amerykańskich sojuszników, że Polska wyśle kontyngent wojskowy na Bliski Wschód, że Polska wyśle samoloty F-16 na Bliski Wschód. I nie dotrzymał tego zobowiązania. Ja przywołałem możliwość wysłania naszych żołnierzy w bardzo ograniczonej liczbie i wyłącznie na misję patrolową, wyłącznie na misję szkoleniową. Pan poseł Schetyna jako przedstawiciel Platformy Obywatelskiej był na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego. Podobnie jak był pan poseł Petru, podobnie jak był przedstawiciel Polskiego Stronnictwa Ludowego, podobnie jak byli przedstawiciele wszystkich klubów parlamentarnych. I macie czelność teraz twierdzić, że decyzje, jakie podjął prezydent Rzeczpospolitej, były poza waszymi plecami? Macie czelność kłamać Wysokiej Izbie, że nic o tym nie wiedzieliście? Wydawało mi się, Wysoka Izbo, że jest miara kłamstwa, miara fałszu i miara tchórzostwa. Nie ma tej miary, bo Platforma Obywatelska przekroczyła nawet doświadczenia PZPR-u. Dziękuję bardzo.